Importujemy plik z Ilustratora i otwieramy kompozycję. Kompozycję podzieliłam na tło i naszą fejkową kochankę. Zablokujcie sobie tło. Zaczniemy od animacji wejścia głowy. Przechodzimy na timeline na dziesiątą klatkę. Wciskamy stoper pozycji. Przesuwamy się na początek timeline'u. Przenosimy łeb poza kadr. Klikamy prawym klawiszem myszy na Position i wybieramy Separate Dimensions. Kliknijcie gdzieś w pustym polu na timeline'ie, zaznaczcie samą Y pozycję i otwórzcie dla niej Graph Editor. Wygniemy teraz linię tak, żeby głowa nie wchodziła po takiej linii prostej. Zauważcie, że zmienia się krzywa w Graph Editor i równocześnie w kompozycji ścieżka zmienia się na łukowatą. Wyjdźmy z Graph Editor. Nasza animacja na razie wygląda trochę drętwo. Dodamy rotację. Na warstwie z sarną z Shiftem klikamy R. Kiedy głowa jest już w kadrze, klikamy w stoper rotacji. Przenosimy się na początek timeline'u. I teraz musimy wprowadzić prawidłową wartość obrotu. W naszym przypadku, żeby dopasować się do ruchu sarny, musimy ustawić stopnie na minusie. Niech to będzie powiedzmy minus trzysta czterdzieści stopni. Teraz będziemy chcieli animować kolejne obroty, ale tutaj pojawia się pewien problem. Na razie nie powtarzajcie tego za mną, tylko coś zademonstruję. A mianowicie zauważcie, że przy kolejnych próbach animacji rotacji Anchor Point, który na wejściu był ustawiony prawidłowo, teraz powinien znajdować się w rogu sarny na styku z podłożem. W tym momencie próba animowania Anchor Point przysporzyłaby nam wiele kłopotów. Skorzystamy więc z Null Objectów. Null Object jest to obiekt pomocniczy. Utwórzcie teraz Null Object, Layer, New Null Object. Jest to po prostu taka niewidoczna warstwa, która poza tym ma takie same właściwości jak pozostałe warstwy. Ma wszystkie opcje transform, możemy na nią dodawać efekty, a przede wszystkim to, co nas najbardziej interesuje, ma dostępną opcję parentowania. Parentowanie, czyli po prostu tworzenie relacji nadrzędności i podrzędności rodzic-dziecko. Anchor Point w Null Objectie domyślnie jest w lewym górnym rogu. Przeciągnijmy teraz Null Object w miejsce, w którym powinien znajdować się Anchor Point dla sarny. Musimy tu być bardzo dokładni, ponieważ później może być nam trudno poprawić ewentualne błędy. Zmieńmy nazwę tego pierwszego nula na obrót pierwszy. Przytnijcie warstwę Null Objectu do miejsca, w którym skończyliście animację. Kliknijmy R na warstwie nula. Na początku warstwy klikamy w stoper. Przenosimy się mniej więcej jakieś cztery klatki.
Żeby Anchor Point z Null Objectu tworzył punkt obrotu dla sarny, musimy utworzyć relację dziedziczenia. Przeciągamy ślimaka z warstwy Deer do obrót pierwszy. Warstwa obrót pierwszy staje się rodzicem dla warstwy Deer. Możecie to zobaczyć w kolumnie Parent. Jako potomek warstwa Deer będzie dziedziczyła transformację z warstwy obrót pierwszy. Tak więc sprawdźmy to. Zmieńmy parametr rotacji warstwy obrót jeden, tak aby sarna nie przekroczyła linii podłoża. W czasie trwania rotacji dodajmy sobie jeszcze może przesunięcie. Klikamy P na warstwie obrót pierwszy. Na początku warstwy klikamy w stoper. Przesuwamy się na timeline na koniec rotacji i animujemy tylko pierwszy z dwóch parametrów pozycji, czyli ruch w poziomie. Teraz ponownie musimy zmienić punkt, wobec którego będzie obracała się sarna. Duplikuję pierwszy null object, czyli warstwę obrót pierwszy, czyli kontrol D. Klikam na warstwie U, klikając w stoper resetuję parametr pozycji, wyświetlam tylko rotację, przesuwam warstwę. Ważne jest to, żeby najpierw przesunąć null object w odpowiednie miejsce, a dopiero potem parentować. Przesuwamy więc nowego nulla. A teraz przeciągamy ślimaka z warstwy obrót pierwszy do warstwy obrót drugi. Warstwa obrót drugi, jako że była duplikowana, ma już ustawione klatki rotacji, ale wartość ostatniej z nich musimy jeszcze dopasować. Zróbmy to dokładnie, aby sarna nie przekraczała linii podłoża. Aby być nieco dokładniejszym, w stopniach rotacji możecie dodać wartość po przecinku. Teraz duplikujemy warstwę obrót dwa, czyli naszego drugiego nula. Używamy skrótu kontrol D. Przesuwamy warstwę, wyświetlamy jej rotację. Przesuwamy null object w oknie kompozycji. Najlepiej będzie, jak ustawicie go w samym koniuszku ucha. Żeby sarna się obracała, to musimy oczywiście teraz sparentować warstwy. Klikamy w ślimaka przy obrót dwa i przeciągamy do warstwy obrót trzy. Na drugiej klatce kluczowej znowu dostosowujemy stopnie. I żeby zrobić ostatni obrót, powtarzamy procedurę. Duplikujemy obrót trzeci, kontrol D. Przesuwamy warstwę. Przesuwamy null object w oknie kompozycji. Przeciągamy ślimaka do parentowania z warstwy obrót trzy do warstwy obrót cztery i korygujemy wartość rotacji.
Poprzestawiamy teraz trochę klatki kluczowe, żeby obroty powoli przy końcu zwalniały. Przesuwam drugą klatkę kluczową warstwy obrót trzy. Muszę zatem też przesunąć całą warstwę obrót cztery. Dodamy trochę niezdecydowania sarnie. Pomiędzy dwiema klatkami kluczowymi postawimy jeszcze jedną. Możecie ją od razu zamienić na Easy Ease poprzez F dziewięć. Zaznaczcie ją i przejdźcie do Graph Editor. Następnie zmodyfikujcie kształt krzywej. Wychodzimy z Graph Editor. Przejdźmy do zupełnie ostatniej klatki w naszej animacji. Za pomocą null obiektów dokonaliśmy już takiego pełnego cyklu obrotu głowy. Gdybyśmy chcieli nadal obracać głowę, możemy to zrobić znowu za pomocą pierwszego nula. Nie będziemy teraz robić pełnego obrotu, ale zanimujemy ten ostatni taki delikatny ruch. Stawiamy po prostu klatkę kluczową, przenosimy się o jakieś cztery klatki, znowu klikamy klatkę kluczową bez zmiany wartości rotacji, cofamy się o dwie klatki, czyli ustawiamy się pomiędzy nimi i delikatnie zmieniamy parametry rotacji. Możecie jeszcze tę środkową klatkę zamienić na Easy Ease poprzez F dziewięć. Możecie też przejść do Graph Editor, by zmienić krzywą i nadać jej bardziej opływowy kształt. Na koniec dodajcie jeszcze swoje
Bach, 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 bach.
i gotowe.
Bach, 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 bach.